Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was w kolejnym odcinku z serii Kapitan Pazur w siódmym poziomie naszej przygody.
Wygląda smakowicie.
A jednocześnie można powiedzieć już, że na połowie naszej wspaniałej gry dzieciństwa. Także siódmy poziom Doki, tym razem jesteśmy w nocy. Dookoła woda, seafood pod nami. A my kontynuujemy przygodę. W tym odcinku musimy zdobyć kawałek mapy. Zobaczymy, co nam to przyniesie, bo mamy już nowych przeciwników. Napakowane szczury i koty z mieczami. Ale te napakowane szczury są dużo gorsze, bo oni nas przyciągają do siebie i zgniatają jakby. Trzy takie zgniecenia i myślę, że możemy się już pożegnać. Wow, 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 wow. On tylko czeka, aż będzie mógł mnie złapać i udusić.
A tu jesteś.
Szczur lądowy!
Wypadł. Dokładnie, szczur lądowy.
A tu jesteś.
Dobrze, jakoś to trzeba rozegrać sobie wszystko. Wiem, że to ci wyglądało, jakbym to robił na pałę, bo tak to robiłem. A właśnie, tutaj jedna korona. A tutaj druga. Jak dobrze pamiętałem. Uff.
Coś ich swędzi, nie sięgnę. Pomożesz mi?
Boże, te teksty mnie naprawdę rozwalają.
Szczur lądowy. Słabeusz.
No.
Coś ich swędzi, nie sięgnę.
Nie sięgnę.
Pomożesz mi?
Pomożesz mi? Nie, albo tutaj jest dobry, widział ktoś mojego szczurka? Kurde. Hop, hop, hop. Dobra. A więc ruszamy dalej. Zobaczymy, co nam to przyniesie. W poprzednim poziomie nie mieliśmy za dobrej sytuacji z życiem, jednak myślę, że już się powoli zaczyna ona stabilizować z powrotem.
Nie czas na obiad.
Ha, seafood.
A tu jesteś.
Przemyśl to.
Także... A ty.
Haha, mrożący miecz.
Gagatku. Tak to nie ma. Dobra. Monet pewnie i tak wszystkich nie weźmiemy. To monety mogę sobie już darować. Bo jak dobrze pamiętam, jak chyba jakaś spadła mi.
Ach, to będzie wymagać odpowiedniej strategii. Widział ktoś mojego szczurka?
Dobra, jejku, ale się tutaj porobiło.
A. Nikogo tam nie trafiliśmy, nikogo. Dobra.
Mało brakowało.
Jadymy.
Nieźle jak na razie.
Zapis, czyli mamy już kawałek gry, kawałek poziomu przeszliśmy.
Oj, będzie ciężko. Przemyśl to.
O Jezu. Kurde, to są takie tacy dodatkowi przeciwnicy. Nienawidzę tych krabów, ale pocieszające jest to, powiem wam, że tak te wszystkie kraby występują tylko na tym poziomie, także to jest pocieszające, że w następnych nie będziemy musieli się z tym borykać.
Szczur lądowy.
Kurde. Dobrze. Właśnie.
Przemyśl to.
Jak oni są w powietrzu, jeszcze wyskakują, to wtedy się powinno je zabijać. A, no kurde. Moneta, dobra. <laughs> Najlepsze zajęcie w Kapitanie Pazurze to skakać pod górkę, z górki i zabijać mewy. O Jezu, on by mnie...
A tu jesteś!
Touché! Tak.
Kapitan Pazur!
Ha, Boże, jakie to jest kurde... Na wyczucie wszystko, takie wszystko idealnie wymierzone. Kurde, ja pierdzielę, ja nie wiem.
Touché!
I na co się gapisz?
A tu jesteś!
Podejdź tu.
Ło Jezu. Dziura?
Szczur lądowy.
Właśnie. Magiczny pazur. Na razie mychy nie będziemy brali. Bo ta mycha jest potrzebna nam tutaj, tak? A ona idzie tak, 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 tak. W górę, kurde. Nie, wiecie co? Zakładam, że zrąbałbym się do pierwszej lepszej dziury. Tamten portal chyba jest nie do zdobycia aktualnie dla nas już. A najważniejsze, żeby przeżyć, tak?
Ja lubię cię.
Dobra. Ha!
A tu jesteś!
Prawidłowo. Tutaj mamy jakiego...
Wypchaj się.
O Jezu!
Słabeusz. Ja lubię cię.
O Jezu! O tym mówiłem!
Jestem głodny.
Ja pierdzielę, nie, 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 nie.
Tak.
O, w dupę. Ale w pierdy dostaliśmy. Ale on już nas nie widzi teraz.
Dobra. Uff. Uciekliśmy jakoś. Nie wiem, jak my to zrobiliśmy.
Wow!
Ale powiem wam szczerze, że jestem z tego powodu bardzo szczęśliwy, że to stamtąd uciekliśmy. Otarliśmy się o śmierć. <laughs>
Touché! A tu jesteś! Kapitan Pazur!
Kanalia!
Dobrze. Prawidłowo. Tak się powinno z nimi postępować. Boże, mam nadzieję, że to już dopiero połowa, że zaraz połowa poziomu będzie.
A tu jesteś!
Ale już jest za nami.
Świetnie.
Nie jest ten poziom naprawdę lubiany przeze mnie. Że się tak wyrażę. Aj, nie doskoczyłbym. Niestety. Not this time. A, zapis. Dobra, go. Jakoś sobie poradzimy.
Kapitan Pazur!
Szczur lądowy!
Dobra. Lecimy, sorry, było małe cięcie, ale już jesteśmy z powrotem. O co tu chodzi? Ajajaj. Dobra. Wbijamy na górę.
Kapitan Pazur!
Kapitan Pazur, tak, masz rację. We własnej kotełkowatej osobie.
Kapitan Pazur!
Okej. Apteczka najważniejsza w tym momencie. Opa.
Kanalia!
Dobra.
Spróbuj tego!
Kanalia!
A tu jesteś!
Boże.
To jest wyzwanie.
Nie. O Boże. Ile obstawiacie, że zaraz się w to tutaj wrąbę? Dobra. O, dobrze. Dobrze.
Podejdź tu.
Gdzie ja... A, tutaj, w ten sposób. No dobra. Niech będzie. Pobiegnijmy sobie tutaj. Dobrze, w ten sposób.
Cholerne ptaszyska!
Oj, żebyś wiedział. Cholerne, cholerne. A. What the power. Dobrze, jesteśmy. Dobra. Luz. Dobrze.
Spróbuję tego!
Czekajcie, tutaj tak się... O, właśnie. Oto Polska walczyła. Niech on sobie pójdzie.
Kapitan Pazur!
Kanalia!
Co tu mamy? A, proszę bardzo, mamy mapę, czyli przeszliśmy poziom. Kolejny kawałek mapy. No niestety, nic, wszystkiego nie zdobyliśmy. No ale cóż, tak to już jest. Czego byliśmy, co mieliśmy blisko? <laughs> Nic. <laughs> Dobra, słuchajcie. <clears throat> Ósmy poziom. Co my teraz mamy? Stocznia. Dobra, słuchajcie, ja jestem Norris, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Zapraszam was do kolejnych i w kolejnym odcinku przejdziemy sobie kolejny ten poziom o nazwie Stocznia i zdobędziemy kolejny klejnot. Także ja jestem Norris, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek i zapraszam was do kolejnych.
Gdzie jest jego statek?
Na razie, trzymajcie się, cześć!